Myślę pozytywnie. Uda mi się wszystko. Jestem wolna. Wolna od strachu, złych emocji, uprzedzeń. Daję sobie prawo do poznania wszystkiego na nowo. Szanuję siebie i swoje ciało. Wybieram dobre dla mnie, zdrowe posiłki. Z przyjemnością uprawiam sport. Cieszę się możliwością odkrywania mocy kobiecości, która we mnie drzemie. Z radością obserwuję zmiany zachodzące w moim ciele. Wiem, że jest to naturalne i dobre. Rozwijam się, uczę się. Z łatwością zapamiętuję nowe informacje. Aktualizuję posiadaną wiedzę i zastępuję stare zasoby nowymi, dobrymi dla mnie i wspierającymi mnie danymi. Pozwalam sobie na naukę i odkrywanie. Nowa wiedza fascynuje mnie. Uczę się z łatwością. Wierzę, że świat i ludzie są dobrzy. Każdy, kogo spotykam na mojej drodze, jest dla mnie nauczycielem. Emocje innych ludzi są dla mnie ważne, ale wiem, że nie są zależne ode mnie. Emocje innych ludzi pozostają poza mną i wpływają na mnie tylko wtedy, gdy świadomie im na to pozwolę. Szanuję innych ludzi. Jestem asertywna i otwarta. Słucham rad, ale mam własne zdanie. Ludzie wspierają mnie.
Ufam we własne siły. Mam w sobie wielką moc. Jestem kobietą. Mam w sobie siłę znaną jedynie kobietom. Moc dania życia. Szanuję misterium narodzin. Ufam w naturalny rytm aktu rodzenia. Wierzę, że na wszystko, co ma się wydarzyć, jest odpowiednie miejsce i czas. Natura doskonale wie, kiedy na świecie ma pojawić się nowy człowiek. Poddaję się życzliwym rytmom natury. Otwieram swoje serce na miłość, którą obdarza mnie świat. Pozostaję w pełnej zgodzie i harmonii z naturą, z własnym ciałem. Rozumiem, że proces narodzin kieruje się własnymi prawami. Otwieram się na niego. Moje serce przepełnia słodkie oczekiwanie. Cały niepokój zostawiam za sobą. Wybieram bycie świadomą, otwartą i kochającą. Wybieram współdziałanie z naturą, z rytmem narodzin. Ufam mojej położnej. Wierzę w jej dobroć i ciepłe serce. Pozwalam otoczyć się opieką. Jest mi dobrze. Jestem błogosławiona. Pozostaję w kontakcie z siłą stworzenia. Obcuję z największym misterium życia. Czuję wdzięczność i radość za to dziecko w moim łonie. Doceniam wyjątkowość tego okresu w moim życiu.
Wiem, że jak wszystko inne, niedogodności przeminą, a ja będę w radości tulić moje dziecko. Kocham siebie i kocham świat. Kocham moje poranki. Kocham ruchy dziecka w moim brzuchu. Kocham zachcianki. Kocham nagłe zmiany. Kocham siebie. Kocham ten wyjątkowy czas w moim życiu. Zasługuję na miłość. Czuję miłość. Pozwalam sobie czuć się dobrze. Pozwalam sobie na radość i wdzięczność. Jestem mądra. Wiem, że mój nastrój i relaks oznaczają dobrostan i spokój dla mojego dziecka. Mam w sobie nadzieję. Jestem nadzieją. Mam nadzieję i wiarę w szczęśliwy przebieg narodzin. Mam wewnętrzny spokój pozwalający mi głośno i wyraźnie formułować moje oczekiwania i pragnienia. Wiem, czego chcę. Wiem, co jest dla mnie dobre, najlepsze, najbezpieczniejsze. Otaczam się ludźmi wspierającymi mnie. Z wyrozumiałością pozwalam odejść tym, którzy mają inne przekonania. Wybaczam im. Być może kiedyś nasze drogi i wyobrażenia o życiu na powrót się skrzyżują. Teraz pozwalam im odejść w miłości i w pokoju. Mam prawo do własnego zdania. Mam prawo do własnych przekonań. Mam prawo mieć nadzieję i wiarę. Wybieram siebie. Wybieram swoje dziecko. Wypuszczam wszystko to, co mnie powstrzymuje, co mnie ogranicza, co mnie tłamsi. Od teraz wybieram bycie spokojną i pewną siebie.
Mam czas dla siebie. Moje potrzeby są ważne i warte zaspokojenia. Z przyjemnością przebywam ze sobą i ze swoim dzieckiem. Lubię się. Kocham się. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Oddech prowadzi mnie przez trudne chwile i momenty. Spokojne rytmy oddechu pozwalają mi się odprężyć i zrelaksować. Wszystko, co było, należy do przeszłości. Wszystko, co będzie, jest w przyszłości. Mam jedynie chwilę obecną i wybieram być właśnie tu i teraz. Jestem świadoma siebie tu i teraz. Ufam sobie i swojemu ciału. Wierzę w wewnętrzną kobiecą moc. Szanuję to piękne ciało, które potrafi nosić w sobie nowe życie. Dbam o siebie, zarówno od strony psychicznej, jak i fizycznej. Szukam wewnętrznej harmonii i równowagi. Pozostaję w zgodzie z samą sobą. Uśmiecham się. Celebruję ten błogosławiony czas w moim życiu. Wybaczam sobie przeszłe błędy i niedoskonałości. Dojrzewam wewnętrznie. Pozwalam sobie na zmiany. Moja dusza i serce rośnie, raduje się. Miłość i szczęście są moją naturą. Rodzę się jako matka. Już teraz cieszę się z perspektywy tulenia mojego dziecka. Jestem dobrą i kochającą mamą. Z przyjemnością noszę pod sercem nowe życie. Wizja pierwszego przytulenia i pocałunku uskrzydla moją duszę. Pozwalam sobie na radość, miłość i wdzięczność.